W jaki sposób praca z wyobraźnią i podświadomością może pomóc w odchudzaniu, w poprawie kondycji, poprawie samopoczucia i zdrowia? Czy podświadomość sabotuje, czy pomaga zrealizować nasze cele? Praca z umysłem i podświadomością ma kluczowe znaczenie dla osób odchudzających się i pracujących nad swoją kondycją i zdrowiem. Kiedy próbujemy wdrożyć nowe nawyki ruchowe, nowy sposób odżywiania, przechodzimy na jakąś nową, zdrowszą dietę, kluczowym czynnikiem jest wytrwałość naszych działań. Bardzo często okazuje się, że początkowy entuzjazm staje się słomianym zapałem, hura optymizmem, który nie wystarcza, by pozostać przy nowych nawykach na dłużej. Nasze stare przyzwyczajenia biorą górę. Powracamy do nich, często nawet tego nie zauważamy. Poddajemy się i nie osiągamy swojego rezultatu. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego podświadomość sabotuje nasze wysiłki? Dlaczego nie mamy ciągłej motywacji i nie jesteśmy ciągle nakręceni na zmiany? Po prostu nasz organizm jest tak skonstruowany, by w optymalny sposób wykorzystać energię, oszczędzać energię. Najwięcej energii zaś pochłania kontrola, działanie kory przedczołowej, świadomy wysiłek woli i tak dalej. Nasze nawyki, automatyzmy wymagają minimalnej ilości energii. W mózgu bardzo łatwo aktywują się stare, nawykowe połączenia pól neuronów odpowiedzialnych za nasz styl życia, nawyki żywieniowe i ruchowe, a nawet apetyt. Nic dziwnego, że mózg ciągnie nas w stronę starych zachowań. W tym sensie podświadomość tworzy opór, jest źródłem oporu przed zmianą. Sabotuje nasze pragnienia zmiany i marzenia o nowych nawykach. Ale nie robi tego ze złośliwości, <laughs> tylko po prostu stara się zaoszczędzić energię. Dlatego musimy z nią postępować umiejętnie. Doskonale wiemy już, że zmiany nie mogą być zbyt duże. Nie możemy wywracać swojego życia do góry nogami, prawda? Jeżeli nigdy nie ćwiczyłeś, nie ćwiczyłaś regularnie, nie stawiaj sobie celu w postaci codziennego biegania pół godziny po osiedlu lub na bieżni. To się nie uda. Może uda się przez parę tygodni, dopóki starczy ci motywacji.
Jeżeli twoja dieta składa się głównie z węglowodanów prostych, makaronów, pizzy, ryżu, ziemniaków, słodkich owoców, cukru i tłuszczu, będzie ci trudno od razu z tego zrezygnować i zmuszać się do jedzenia warzyw, białka i zdrowych tłuszczy. Albo utrzymać jakąś inną, zdrową dietę. Tak na marginesie to może warto powiedzieć, że oprócz dobrej jakości diety, dbałości o to, by była pożywna i zdrowa, ważne jest także to, by pozwalać swojemu organizmowi na wchodzenie w tryb spalania tłuszczu. Chodzi o to, by organizm zaczął spalać tłuszcz, a zacznie to robić tylko wtedy, gdy zabraknie mu paliwa z pożywienia. Chodzi zatem także o to, by sprawić, by nie było energii z pożywienia. Czyli raczej jeść rzadko i w ciągu doby pozwolić organizmowi czerpać z tłuszczu. Zatem należy przynajmniej przez dwanaście godzin na dobę w jednym odcinku czasu nic nie jeść. A poza tym czasem jeść, ale nie za dużo. Nie za dużo, ale i nie za mało. Jeść tyle, by wystarczyło na zaspokojenie potrzeb żywieniowych, minus jakieś piętnaście do dwudziestu procent. Wtedy organizm będzie zmuszony do spalania tłuszczu. W diecie chodzi z jednej strony o słynny bilans kaloryczny, ale z drugiej strony o właściwe ustawienie hormonów, greliny, leptyny, testosteronu, hormonu wzrostu, kortyzolu i przede wszystkim insuliny. To insulina jest kluczem. Kiedy insulina się wydziela, nie spalasz tłuszczu. A wydziela się, kiedy jesz przede wszystkim węglowodany proste, cukry. No i także kiedy jesz białka. Zazwyczaj mniej, ale zawsze trochę się jej wydziela. Nie wydziela się tylko wtedy, kiedy jesz same tłuszcze. No ale chyba nie masz wielkiej ochoty na łyżkę smalcu lub masła, prawda? Jest jeszcze inna dobra wiadomość. Insulina nie wydziela się, gdy nie jesz nic. Czyli gdy pijesz tylko wodę. Ewentualnie jakieś tam herbatki ziołowe, gorzką kawę, zieloną herbatę bez cukru, czy oczywiście też bez słodzików. No ale to, to te-, temat na inny film. Ważne jest więc, kiedy jesz, ile jesz i co jesz. Dlatego dieta jest ważna i w jej utrzymaniu ważne jest umiejętne postępowanie ze swoim mózgiem.
Pierwsza zasada. Wprowadzaj zmiany bardzo stopniowo, małymi krokami. Na przykład ograniczaj cukier stopniowo. Na przykład słódź o ćwierć łyżeczki mniej, póki twój smak się nie przyzwyczai. Potem znowu ćwierć łyżeczki, kolejne ćwierć łyżeczki mniej i tak dalej. Wprowadź na przykład więcej warzyw do jednego posiłku. Albo zacznij pić więcej wody, zaczynając od jednej szklanki pomiędzy posiłkami. Jednej szklanki więcej oczywiście. Niewielkie zmiany, które nie wymagają wysiłku, które nie są za trudne, mają szansę zostać z tobą na dłużej. Po prostu nie wyczerpują wysiłku woli, nie zużywają energii. Zasada druga. Pozbądź się automatyzmów, złych nawyków. Mówiłem o, tych, o tym w filmach na temat pracy z nawykami. Linki wrzucę w opis do tego filmu. Kiedy nauczysz się zwracać uwagę na początkowe momenty inicjowania przez mózg automatyzmów, na przykład sięgania po ciasteczko po obiedzie, sięgania po słodycze przed telewizorem, czy chipsy przed telewizorem, będziesz w stanie dokonać lepszych wyborów. Automatyzmy działają tylko wtedy, gdy są nieświadome, gdy myślenie całkowicie kieruje zachowaniem. Gdy całkowicie utożsamiamy się z myśleniem, z odczuciami z ciała, z zachciankami, z naszymi emocjami i tak dalej. Musisz nauczyć się rozpoznawać te momenty jako stare wzorce mózgowe, które już ci nie służą i tak naprawdę nie są twoją aktualną decyzją. To tylko stare połączenia neuronowe, części podświadomości starające się oszczędzać energię. Nie walcz z nimi, bo wtedy właśnie zużywasz energię. Nie osądzaj ich, nie wymagaj, by się nie pojawiały. Nie oceniaj siebie, ponieważ wtedy zaczynasz uruchamiać mechanizm poczucia winy. Kiedy osądzasz siebie z tego powodu, że twój mózg chce odpalić stare wzorce i, i zaczynasz wymagać od swojego mózgu, by nie był takim, jakim jest, tworzysz napięcie, tworzysz poczucie winy i z czasem zaczniesz od niego uciekać.
Poprzez zaakceptowanie starych zachowań. Mówisz do siebie, no trudno, jestem za słaby, za słaba. Widocznie tak ma być, taki już jestem, taka już jestem. To nie dla mnie. Wiedziałem, że się nie uda i tak dalej. W ten sposób obniżasz napięcie psychiczne, ale niestety powraca stare zachowanie. Właściwe postępowanie z zachciankami i próbami odstępstwa od nowej diety, która nie może być zbyt trudna, przypominam, to proste zauważanie ich pojawiania się i nazywanie ich po imieniu. To tylko stary wzorzec mózgowy. Temu rozpoznaniu towarzyszy prosta akceptacja. Akceptacja tego wzorca. Akceptacja wszystkich myśli, pragnień, odczuć w ciele, emocji związanych z tym pragnieniem. Po prostu nie wymagasz od siebie innych myśli, innych odczuć, innych emocji. Akceptujesz te, które są, ale jako stare wzorce mózgowe. A potem kierujesz uwagę na coś innego. Musisz wiedzieć na co. Musisz mieć ustalony, konkretny plan działania. Nie możesz zastanawiać się, co robić, gdy pojawia się chęć odstąpienia od diety, sięgnięcia po ciasteczko lub po kolejne piwko. Zasada trzecia mówi, że musisz nauczyć swój mózg odpowiedniego ciągu zachowań, czyli rozpoznanie impulsu, nazwanie tego impulsu, zaakceptowanie odczuć i myśli, które towarzyszą temu impulsowi oraz przeniesienie uwagi. Musisz to wszystko zaplanować, zanim ten impuls się pojawi. Najskuteczniejsza jest tu praca z wyobraźnią. Skupienie na wyobrażonych sytuacjach. To takie połączenie wizualizacji i techniki intencji implementacyjnej. Najskuteczniejsza mieszka- mieszanka programistyczna w odniesieniu do naszego mózgu. Musisz przez dłuższy czas, zazwyczaj parę minut, skupić się na dokładnym przeżyciu w wyobraźni tej sytuacji, tak jak ty chcesz, a nie tak jak chce twój mózg. To dlatego nagrałem medytację prowadzoną pod tytułem Stabilizator Diety. Ono stabilizuje w twojej wyobraźni, a zatem w twoim mózgu, właściwą ścieżkę postępowania, tak by mogła się ona łatwo odpalić, gdy pojawi się jakaś zachcianka.
Trzeba taką sesję medytacji praktykować codziennie. Wracać do niej pamięcią, także poza formalnym słuchaniem. Ćwiczyć swoje zachowanie w wyobraźni także w ciągu dnia, gdy masz dwie, trzy minutki wolnego. Wtedy programujesz swój mózg, tworzysz nowe ścieżki neuronowe. I potem, gdy pojawi się chęć na zrobienie czegoś niewłaściwego, oczywiście niewłaściwego z punktu widzenia twoich prawdziwych pragnień, zachowaj się tak, jak trzeba i czuj do tego, z tego nowego, dobrego zachowania satysfakcję. To ty kierujesz swoim życiem, a nie twój mózg. Za każdym razem, gdy wprowadzasz w realne zachowanie uważność, świadomość, czułą akceptację twojej zachcianki, ale jednocześnie przekierowujesz uwagę, przecinasz stare połączenia nerwowe. Tworzysz swoje, nowe, lepsze ja. Za każdym razem. I nawet jeżeli zdarzy ci się jeszcze ulec jakimś tam starym wzorcom, to sam fakt, że towarzyszyła temu cały czas pełna uwaga, pełna świadomość, jest także zmianą wzorca. Jest przerwaniem automatyzmu. Kiedyś poproszono grupę palaczy, by przez półtorej godziny doświadczali świadomie pragnienia zapalenia papierosa. W pełni świadomie przeżywali chęć zapalenia. Delektowali się w cudzysłowie każdą falą pragnienia. Pragnienia nikotyny, która przychodziła. Ta tortura trwała półtorej godziny. I potem pozwolono im zapalić. Okazało się, że po tygodniu, po tym jednym eksperymencie, ilość wypalonych papierosów spadła o kilkanaście procent. Sama świadomość, ale pełna świadomość zachowania zmienia zachowanie. Podobnie jest z jedzeniem. Dlatego uczmy się jeść świadomie, ale naprawdę świadomie. Okazuje się, że jemy wtedy zdrowiej, mniej, łatwiej się nasycamy i zrzucamy tłuszcz. I to z przyjemnością, bez wysiłku woli. To naprawdę idealna metoda dla tych, którzy mają bardzo słabą, silną wolę.